Hej, to ja. Dzisiaj pierwszy odcinek w dzisiejszym dniu. Tak nie spałem już od parunastu godzin, a ciągle robię filmy. No i ten film, jak widzicie po tym, mam baner. Taki fajny baner, to taki fajny. To dzisiaj pokażę wam, jak to zrobić. Intro czy coś, gazeta i to. No i ogólnie 13 subskrybentów, proszę zasubskrybować. No i jest tutaj edytuj kanał w waszym kanale. Tu i tu, tu i tu są dwa jakby aparaty. Tutaj jak klikniecie, to wybieracie baner. Tu wybieracie ikonkę. No i tutaj są informacje na temat kanału. Na przykład ja tutaj nie przeklinam i rozmawiam z szacunkiem dla innych osób. No i szybciutki poradnik, bo niektórzy uważają, że trzeba na komputerze. Tak, zwracam się do teraz. No i tutaj gdzieś czekaj, o, subskrypcje, no bo subskrypcje. Co? A, bo nie subskrybuję jeszcze żadnego kanału, bo to jest inne konto, no. Czekajcie. No to teraz filtr, typ, kanał, zastosuj. Jest. Do tego ta oto osoba uważa, że można tylko zmienić jak jeśli się no i oczywiście nie jest regularny, miesiąc temu, miesiąc temu, 4 tygodnie temu, 2 tygodnie temu, no, są osoby. No i to jest cały ten kanał. To jest o starym kanale. Wspomnienia wracają. No i ta osoba uważa, że nie można zmienić baneru z telefonu. No to teraz właśnie zrobiłem tę rzecz, zaprzeczyłem temu wszystkiemu, więc proszę bardzo. Dziękuję. Do widzenia.